Ojeny!
Dzień dobry.
Ojeny! Dobrze zagrałem?
Wspaniale. Cześć.
<laughs> Cześć Maju. E, Maja Ostaszewska. E, tutaj, proszę bardzo. Na żywo lepiej. <laughs> Ale ładne zdjęcie też tutaj.
Tak, to zresztą jest e, oczywiście nie, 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 bo, bo te, ten werdykt nie był, nie był znany i to zdjęcie było robione wcześniej przy okazji innej e, mojej rozmowy z Pauliną Reiter, ważnej zresztą dla mnie oczywiście o granicy. E, no i teraz zostało wykorzystane.
Nie masz długopisu?
Nie mam.
Bo chciałem, żebyś mi się podpisała na tym. Nie wiem, nie ma długopisu.
Jest w podłokietniku powinien.
Nie. Jest, tak? E, tak wyjm... O. Uwaga. O, jest! Wiesz, ja zachowam sobie. E, proszę bardzo. Powiedz, a, i będę odpytywał ciebie, tak?
Dobra, tak.
Mogę? E, I zaraz ruszamy. E, zdziwiłaś się, że zostałaś superbohaterką Wysokich Obcasów?
E, tak, bardzo, bardzo. Szczerze mówiąc, dla mnie było jakimś takim wielkim zaszczytem i wzruszeniem być w gronie tych nominowanych, bo y, to są wyjątkowe kobiety i te już potem wybrane superbohaterkami, ale wszystkie nominowane. I ja mam, zresztą mówiłam o tym na tej uroczystości, takie poczucie, że tak naprawdę właśnie ten obraz Polki, która, nie wiem, działała, to jest, to jest, to jest ten zbiór tych wszystkich kobiet, bo, bo tylko te różne aktywności na rzecz lepszego świata, trochę patetycznie, ale tak trochę myślę, po prostu dopełniają się i tworzą pełen obraz. Ja też zawsze mówię o tym, trzeba pamiętać, że to ja nie, nie zostałam superbohaterką w ogóle.
Wiesz co, bo ja cię rozpraszam. Za chwilę e, zapnij pasy, proszę. My ruszymy, a później po prostu na koniec rozmowy mi podpiszesz, dobra?
Dobra, tak, z przyjemnością, jasne.
E,
Wiesz, mam taką też świadomość, że i o tym też, też muszą czytelnicy pamiętać, że to są bohaterki wybrane spośród bohaterek wywiadów okładkowych i tego materiału, który pojawił się mm, na łamach Wysokich Obcasów. Więc, yy, więc, więc to, to też jest istotne i, i rzeczywiście...
no ale stałaś się symbolem e, e, pewnej, e, pewnej walki o, o, no ja nie chcę używać zbyt wielkich słów, no ale o prawa człowieka. Znaczy to, te, ten, ten twój wyjazd na granicę, wielokrotny zresztą, mówimy o granicy polsko-białoruskiej, gdzie...
Mhm. Na, z Ukrainą też byłam przy Krościenku, mhm, ale tak, ale to, to jest tak.
Tak, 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 ale, ale od, od tego się zaczęło, gdzie jechałaś, gdzie później spotykał cię niewyobrażalny hejt.
Mhm.
I pewnie też ci było z tym ciężko. No, stałaś się symbolem pewnych działań, pewnej walki i zwróciłaś uwagę na pewno mnóstwa ludzi na problem, na tragedię, która rozgrywa się no, na naszej granicy.
Mhm.
Wiesz co, no ja tak rozumiałam też swoją rolę, to znaczy oczywiście takim czysto ludzkim odruchem było to, że, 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 że chciałam po prostu pomóc również tam na miejscu. Na początku pomagałam tutaj z, z Warszawy, zgłosiłam się do takiej cudownej, nieformalnej grupy Rodziny Bez Granic, organizowałam zbiórki, starałam się nagłaśniać to, co się dzieje. No i tak się też przyglądałam temu, co mogę zrobić, bo uważam, że w wypadku osób tak zwanych publicznych to jest szalenie ważne, żeby też, czasem oczywiście reagujemy spontanicznie, to jest wspaniałe, ale żeby też jakby ważyć i mieć świadomość tego, co idzie za tym, za tym, że to akurat my w coś się włączamy. I, i najważniejsze jest to, żeby naprawdę umieć właściwie ocenić, co może pomóc, a, a gdzie możemy zaszkodzić. To znaczy, gdzie na przykład możemy zrobić niepotrzebny szum yy, i przeszkodzić innym w działaniu. Yy, To jest i wielka domena, bycie rozpoznawalnym, bo mamy, jesteśmy słyszalni, ale to jest, to jest też takie trochę przekleństwo tego, bo czasem, czasem naprawdę może to być źle odczytane albo wręcz możemy przeszkodzić.
No tak, ale pojechała, pojechałaś na, na granicę i nagle e, powiedzmy media prawicowe czy tam rządowe i propagandowe zaczęły przedstawiać między innymi ciebie jako te osoby, które działają na szkodę Polski.
Pojechałam... Mhm. Mhm.
Że w ogóle, wiesz, jesteś po stronie Łukaszenki, że napędzasz ten kryzys i tak dalej, i tak dalej.
No wiesz to...
E, oczywiście absurdalne zarzuty, natomiast no, wiesz, musiałaś się z tym mierzyć też.
Mhm, mhm. Wiesz co, ja się na tym nie za bardzo skupiałam, to znaczy ta, ta taka, wiesz, nakręcanie mowy nienawiści i, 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 i walka z osobami, które e, tak naprawdę walczą o prawa człowieka, wal-, o, o wszelakie wolności w tym kraju, e, poprzez e, próbę dyskredytowania tych osób, kompromitowania, jest nam już znana od paru dobrych lat w naszym kraju. E, Prawdę mówiąc, to, co mnie bardzo martwiło, to w wypadku tego hejtu, to to, że, że tak wiele ludzi ma w ogóle taki stosunek do osób uciekających przed wojnami, przed terrorem, opresją, bo przecież wystarczy chociaż trochę się orientować w tym, co się dzieje na świecie, żeby wiedzieć, że takie kraje jak Syria, Afganistan, Irak, to są miejsca niebezpieczne i ci ludzie na, uciekają, gdzie są wojny, gdzie, gdzie, gdzie są łamane notorycznie prawa człowieka.
Gdzie są wojny, no. Czy to domowe, czy...
Więc mnie martwiło to, że, te, że, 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 że rzeczywiście ta fala była tak ogromna, ale po prostu robiłam swoje, to znaczy też wiedząc, jak wielkie tam, jak wielkie cierpienie tam spotykamy, to było dla mnie najważniejsze, żeby móc jakoś pomóc. Wiedziałam też, bo ja zostałam poproszona o, przez aktywistów działających na miejscu, żeby właśnie przyjechać. Ja też czułam, że chcąc opowiadać o tym, co się dzieje, trzeba mieć do tego legitymację. I, i jeśli chciałam dawać świadectwo, to było bardzo ważne, żeby pojechać, zobaczyć, co tam się, tam się dzieje. Zrobiłam dużą zbiórkę darów, pojechaliśmy.
No i tak krok po kroku włączałam się w te działania. W, w pewnym momencie poszłam też, poszłam też do lasu, brałam udział w interwencjach, ale ja się nie skupiam na hejcie, to znaczy ja nie mam czasu na hejt, bo w, w, tak, chcę pozytywnie działać i, i wolę, wolę naprawdę swoją energię jakby ładować w to, co można jeszcze zrobić dobrego.
Chcesz pozytywnie działać po prostu.
Straszne jest to, że przez jakiś czas nam się wydawało, że ten, ten kryzys tam trochę się jakby uspokoił, a to nieprawda i w tej chwili dzieje się bardzo, bardzo źle.
Ale, ale zobacz, to jest niesamowite jednak. Dla Ukraińców otwieramy granice i dobrze przyjmujemy ponad dwa miliony uchodźców w związku z wojną w Ukrainie, a jednocześnie tuż obok rozgrywa się też dramat uchodźczy i tam wciąż jest granica zamknięta, budujemy mur.
Oczywiście. Tak.
I to ma poparcie też Polaków. To jest niesamowite, że, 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 że jako, wiesz, obywatele, jako Polacy chcemy pomagać Ukraińcom, a tam albo nie chcemy, albo odwracamy wzrok i udajemy, że nie ma problemu.
Mm. Wiesz co, no ja myślę, że dlatego to jest tak straszne właśnie takie powolne yy, yy, w ogóle granie, manipulowanie strachem, powolne yy, sączenie nienawiści, uprzedzeń, lęku. Bo kilka lat temu w badaniach Polacy naprawdę w ogromnej większości byli za przyjmowaniem uchodźców z całego świata, bo w tej chwili rzeczywiście ten nasz obraz jest też na świecie zupełnie inaczej odbierany, bo w sprawie pomocy naszym przyjaciołom, naszym sąsiadom z Ukrainy zachowujemy się fenomenalnie. Mówię to o ludziach, o społeczeństwie, to jest rzeczywiście na skalę no, niespotykaną. Ja sama też się w to włączyłam, przywiozłam z granicy osoby, którymi się tutaj opiekuję, pomagam im się usamodzielnić, bo część z nich chce koniecznie jak najszybciej wrócić do swoich, do swoich miast, bo do domów już nie mają jak wrócić, bo tych domów nie ma, ale są takie osoby, które najpewniej będą chciały tutaj zostać, więc pomagam im znaleźć pracę, szkołę już, już dla dzieci znalazłam i tak dalej, więc to jest, to jest fantastyczne. I to pokazuje też, że my potrafimy to robić, że mamy taką otwartość, a stosunek do osób, które, które, które są na granicy polsko-białoruskiej, myślę, że zbudowany jest właśnie przez taką systemową, kropla po kropli wtłaczaną niechęć i uprzedzenia.
Wiesz, to się zaczęło w dwa tysiące czternastym tak naprawdę.
Tak.
Później kampania wyborcza, gdzie straszono, że tutaj będziemy mieli szariat w Polsce i w ogóle.
No to jest zawsze, zawsze te, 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 te partie i politycy i władza, która chce zmierzać w kierunku autorytarnym, potrzebuje wroga, tak? I to jest, to będzie zawsze, to będzie zawsze antysemityzm, rasizm i, i, i tak było też z osobami uchodźczymi.
Materiały w partyjnej telewizji T V P. No, ja staram się nie oglądać tej telewizji, ale, ale któregoś razu włączyłam jakiś program, ja myślałam, że śnie, bo to było naprawdę no, nieakceptowalne, takie mówienie o, o drugim człowieku. Więc to, to też zbiera żniwo, ale oczywiście jest część społeczeństwa bardzo wrażliwa na to, co się dzieje, nie godząca się na to, co się dzieje, yy, wspierająca działania organizacji, które tam pomagają. Ja zresztą wszystkich zachęcam do śledzenia yy, i stron Grupa Granica, Fundacja Ocalenie, w Lublinie Homo Faber Association, Salam Lab w Krakowie, yy, Podróżnych Ugościć, yy, moi przyjaciele też yy, tu z Warszawy. Yy, To są, to są czy to stowarzyszenia, czy fundacje, które pomagają wszystkim. W tej chwili zresztą, to zresztą pokazuje, że naprawdę po prostu dla nich ważne są prawa człowieka, bo pomagają na obu granicach i, i one mają rzeczywiście rzetelne informacje, bo mają informacje z pierwszej ręki, ponieważ tam działają. Sytuacja na granicy polsko-białoruskiej jest teraz tragiczna. Pogoda jest taka, jak widzimy. Osoby, które były przetrzymywane w tych halach w Bruzgach, zostały z tych hal wygnane. Ta, te, te, te hale zostały zamknięte, zresztą tam działy się też straszne rzeczy. Dochodziło do gwałtów, przemocy, głodzenia. Według tego, co, co, co wiemy z Białorusi, niecała setka osób została deportowana. Zostały osoby bardzo często te najsłabsze, czyli kobiety z dziećmi, osoby z niepełnosprawnościami. Te osoby są siłą wypychane, są zmuszane przez funkcjonariuszy białoruskich do przekraczania tej granicy. Często są bici, dochodzi tam do tortur. One próbują przeżyć. I nie mogę tego pojąć, nie mogę się z tym zgodzić, że nasze państwo się nimi po prostu nie chce zaopiekować. Dalej są stosowane wywózki, które, nawet był teraz niedawno wyrok sądu w Hajnówce, że są nielegalne. Zresztą o tym wiemy, że są nielegalne, bo, bo znamy prawa człowieka, konwencję genewską. No ale to się dalej tam dzieje, więc ja apeluję z, z wieloma osobami i z wieloma organizacjami o natychmiastowe zaprzestanie takich praktyk. Też są prześladowani aktywiści. Ta pomoc tam, na tamtej granicy jest kryminalizowana. Mieliśmy absurdalną sytuację, gdzie ci sami aktywiści kilka dni wcześniej pomagali na granicy z Ukrainą i byli noszeni na rękach i to było oczywiście gloryfikowane, po czym nieśli pomoc, udzielali pomocy humanitarnej.
Na granicy z Białorusią.
Na, tak, i, i, i zostały im, tak, zostali, zostali potraktowani jak przestępcy, zostali, zostali aresztowani.
Jak przestępcy są traktowani.
No w tej chwili są zwolnieni, sąd uznał zarzuty za absurdalne.
Maju, ty się udzielasz, jesteś właśnie w, w tych wszystkich akcjach i to nie tylko na zasadzie takiej, że nagrasz jakiś filmik i wrzucisz i powiesz, że trzeba pomagać, tylko pomagasz, jedziesz, działasz.
Mm.
Jak w ogóle znajdujesz jeszcze czas na, na swoją pracę, czyli na aktorstwo?
Wiesz co, no ciężko, ale też w związku z tym, ja to cały czas podkreślam, ja w ogóle tę te, te nagrodę y, dedykowałam tym wszystkim aktywistkom, tu ja poznałam też oczywiście wspaniałych mężczyzn, ale tutaj była mowa o kobietach, więc dedykowałam tę nagrodę im, kwotę, która, która, którą dostałam z racji tej nagrody całą przeznaczam na, na te y, organizacje, które tam niosą pomoc. Y, I prawda jest taka, do czego zmierzam, że w związku z tym ja nie mogę być tam tak dużo, jakbym chciała, y, bo mam no, bardzo dużo pracy. Dzisiaj się spotykamy, jutro lecę z teatrem do Strasburga. Mam przed sobą trzy duże projekty yy, filmowe i, i telewizyjne z naszym spektaklem Odyseja, historia dla Hollywoodu Krzysztofa Warlikowskiego. Teraz po Strasburgu yy, lecimy jeszcze w maju do Paryża i to prawie na dwa tygodnie. Yy, gramy bardzo dużo na miejscu, więc yy, nie jest to łatwe, ale staram się, staram się jakoś yy, tak uczciwie ze sobą odpowiedzieć sobie na pytanie, kiedy naprawdę nie mogę włączyć się w jakieś działania pomocowe, kiedy mogę. I, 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 i no tak, tak to jest zresztą. No, wszystkie osoby działające tak, tak wiedzą, że to jest tak, że jak się chce, to robisz, to, to się okazuje, że się rozciąga nam ta doba.
A te projekty filmowe? A coś powiesz? Yy, a powiesz coś o tych projektach filmowych?
Wiesz co, chyba jeszcze nie mogę, bo to jest, dzisiaj są takie czasy, ta, ale to jest, to jest taki, taki teraz styl, że tak powiem, producencki, że wszyscy podpisujemy te klauzule tajne przez poufne, mimo że nie zależą od tego losy świata.
Nie mogę, nie mogę. Tajne przez poufne. No dobra, to...
Wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawe i z przyjemnością odwiedzę jeszcze raz Onet Rano i opowiem o tym, jak już, jak już przyjdzie na to, jak już przyjdzie na to czas. Cały czas czekam też na premierę filmu, który nakręciłam kilka lat temu, a mianowicie taki, yy, no niezwykła historia Macieja Berbeki, himalaisty, wybitnego, ja gram jego żonę Ewę Berbekę, Macieja gra yy, yy, Irek Czop i, i, i cały czas czekam na, na jakiś taki sygnał od produkcji, kiedy, kiedy to będzie wprowadzane do kin. Yy, natomiast mówię, no, no staram się, staram się yy, też właśnie każdą wolną chwilę yy, między tymi pracami poświęcać na, na pomoc, która jest teraz niezbędna. No i też yy, moim dzieciom, no bo to jest też tak, że rzeczywiście to wszystko nie jest łatwe, jak się jest...
No właśnie, o dzieciach nie można zapominać.
No nie no, absolutnie. To zresztą jest taki syndrom często osób pomagających, że, że yy, są w tak strasznym biegu i tak bardzo skupiają się, robią wspaniałe rzeczy dla dobra, że tak powiem, świata i ogółu, a, a w jakiś tam sposób zaniedbują swoich bliskich. To jest też bardzo ważne, żeby, żeby tego nie robić, więc ja się staram, żeby...
Żeby pomagając dbać też o swoją kondycję psychiczną.
Tak, absolutnie. I, i też o swoich najbliższych. No moje dzieci są nastolatkami, więc to jest taki bardzo wrażliwy moment w ich życiu i, i rzeczywiście potrzebują tej uwagi, więc yy, yy, Też staram się, staram się jakoś tak mądrze to wszystko wyważać i yy, też, też poświęcać im czas, też z nimi gdzieś wyjeżdżać, być z nimi, nie wiem, spędzać z nimi ferie i być, być po prostu przy nich.
Oj tak.
Więc wszystko to jest trudne i w związku z tym yy, pomagam tyle, ile mogę. Ym, rozumiem też tę swoją funkcję właśnie osoby publicznej, która po prostu może też to nagłaśniać i staram się robić to tak na tyle, na ile tylko to jest możliwe.
Maja Ostaszewska, superbohaterka dwa tysiące dwudziestego pierwszego Wysokich Obcasów. Maju, bardzo dziękuję ci za rozmowę.
Bardzo dziękuję też.
Żałuję, że, żałuję, że tak krótko.